Wiesz, czapka jest? <laughs> Najważniejsze. A i widzisz?
Czekaj, się poprawię.
No i to jest najgorsze.
Ciach i zrobione.
No ciach, ja zaraz się zacznę nagrywać, <laughs> zobaczymy.
A nie, no co?
I to jest...
Ale to po prostu trzeba się, wiesz.
Ale ty odważny jesteś do gadania, bo ja już tak, widzisz, teraz przygotowanie robię, kurde, i tak jakoś nie mogę, no ale to...
Nie, ja wiesz co, powiem ci, że nie ma co się przygotowywać, bo jak będziemy oglądać, to i tak będziesz powiedział, co on tam farmazony, nie?
Ale to ja za każdym razem jak oglądam swoje, to...
Ale wiesz, o co chodzi, ja wiem, o co chodzi, ale jeszcze, ale wyżej, jak mówisz tak, jaki w ogóle głos ma?
Cześć. Patrzcie, kto do mnie przyjechał. Jak masz na imię?
Tomek.
<laughs> Tomek.
Cześć Hubercie.
Cześć, cześć Tomek.
Cześć Hubercie.
Słuchajcie, Tomek mnie odwiedził w moich Bieszczadach. Przywalił wczoraj w nocy... Czekaj, bo to będzie czepianie, że przywalił. Przejechał 800 kilometrów.
Przyjechał. 800, tak?
800 kilometrów. I przyjechał tutaj do mnie z taką ciekawą baterią. Wszyscy krzyczą, że chcą, że chcą, że chcą, żeby z nią pogadać. No i co?
Tak, tak.
Udało się coś pogadać?
Tak, udało się. Trochę powalczyliśmy dzisiaj z tą baterią, z moich błędów. <laughs> Jedną wtyczkę urwałem, ale to Hubert naprawił, więc doszliśmy do ładu po pół dnia.
Ale zdjęcia, wrzucę tam jakieś takie małe zdjęcia, że jak można naprawić uszkodzone gniazdo.
Tak, tak. Znaczy, trzeba bardzo uważać, bo są delikatne.
A słuchajcie, no właśnie, opowiadamy o czym. Teraz wam pokażę.
No właśnie.
Słuchajcie, bateria taka. Co to jest?
Ciekawe, kto poznał.
Co to jest? Kto poznał? Nie, no to powiemy im. Powiemy? Powiemy.
Tak, powiem.
Słuchajcie, Kia EV6. Ta wersja ma 180S, 192S też działa.
Też działa.
Także tutaj trochę porozbierane, okablowania trochę jest, trochę komputerów i innych rzeczy. No i chyba coś się tam trochę z tego udało zrobić. Czyli wszystko widzimy, wiemy, co się dzieje w tej baterii.
Komunikaty mamy.
To pełną komunikację mamy.
Tak.
Ze slave'ami nie rozmawiamy, rozmawiamy w sumie z masterem, chociaż slave też kiedyś będziemy myśleć o tym. Dobra, to tu już mamy. To co?
W sumie po dzisiejszym upojnym dniu można powiedzieć, że jesteśmy zadowoleni z naszej pracy, bo jednak udało się, moja trasa nie poszła na marne. Przyjechaliśmy taki kawał drogi, przyjechałem do Huberta, żeby w końcu ogarnąć tą baterię i się udało skomunikować ją, że będzie można ją wykorzystać do różnych celów, nie tylko samochodowych.
Słuchaj, bo to właśnie.
No. <laughs>
<laughs> Ale czy chcesz użyć do tych takich niebezpiecznych?
No właśnie, no właśnie, no właśnie, można powiedzieć.
No bo tutaj tak zdarzyło się, że...
Do motorówki powiem, że.
Nie no, w takim, ale w takim, wiesz, no bez opakowania do motorówki nie.
No to już tym bardziej, nie?
To nie, nie, nie.
To nie ta wersja. Ale powiem ci, że ale zresztą nagrywa, to wytniesz to, ale ta wersja właśnie od ta 68, to ona ma fajnie takie pozapinane, nie? Jakby ten...
To po co mam wycinać? Nie. Aha, że tak...
Nie, ta wersja 68, to nie mówiłem o tym Koniro dwójce, mówiłem, to ona ma normalnie fajne takie skrzyneczki, wszystko jest zapakowane, tutaj z dołu jest otwarty i tak dalej, nie?
Aha.
A tam jest aluminiowe i tak jak na przykład L12 z Volkswagena, nie?
Hermetyczne.
Hermetyczny.
A, no to już wiadomo, co można lepszego do łódki wrzucić.
Tak, tam to są fajne.
Do motorówki.
I wiesz, co ono jest w ogóle fajne? Że z przodu i z tyłu masz wejście.
Tu plus, tu minus. Nie obok siebie, tylko z przodu i z tyłu jest.
Aha, że po...
Na przeciwnych stronach.
No to po długości? No zależy z której strony co jest potrzebne i do kogo.
Tak robisz. No właśnie, ale no właśnie, to sobie baterię możesz poprzekręcać, nie?
No i co? To mogę powiedzieć tyle, że udało się. Taki chyba dzisiaj krótki film, dawno, jak zawsze, to u mnie nic tam na...
Tak. Nie dziwię się w ogóle.
<laughs> Nie ma nagrań, nie ma nagrań.
Się zastanawiałem, ja się w ogóle nie dziwię, że Hubert mało nagrywa filmów, patrząc na to, ile dzisiaj do niego zostało wykonanych telefonów, siedząc tutaj u niego pół dnia, to wam powiem, że się w ogóle nie dziwię. I tak dziwię, że w ogóle nagrywa cokolwiek, bo i tak ja bym i tak mu za to brawo przybił w ogóle, za to, że nagrywa i coś rzuca.
Ale koledzy mi kazali nagrywać, to nagrywam.
No to tak, właśnie, koledzy kazali, no coś trzeba nagrywać, żeby coś się działo, co się dzieje, że Hubert żyje i że cały czas ma postępy w rozwoju i wam powiem, że naprawdę szapoba dla niego za działanie.
No tak. O, dzięki, dzięki, bardzo dzięki.
No, nie no, tak, patrząc na to, jaką robi robotę, no to naprawdę można pogratulować.
Ale to wiesz, ja sam tego nie robię. To samemu się wielu rzeczy nie da rady zrobić, na szczęście.
Nie no tak, to tak. No.
No ale nawet twój przyjazd tutaj załatwił sprawę też, że jednak było na czym przetestować sobie na żywym organizmie. Są powiedzmy jeszcze takie małe niedociągnięcia, które trzeba poprawić, ale to jest taki start, problem z odczytem na starcie, ale to są takie kosmetyka, to teraz kosmetyka, najważniejsze rzeczy działają.
No tak, ale to... Tak, no
Co dalej? Myślę, że gdzieś tam kiedyś jakiś tam kolejny film, może ty coś nakręcisz, tak?
tak, tak.
To może coś u ciebie?
Mamy w sumie jeden film, mieliśmy nakręcić inny o w sumie tych falownikach, ale to tak, ale to następnym razem może się uda wam <laughs> Nie, ja bym może nie dyskutował pod tytułem tego, który jest lepszy, tylko po prostu różnicę, żeby każdy sam osądził, co jest lepsze, a co nie.
A, o falownikach? A, co, że <laughs> który lepszy, Deye czy Sofar, nie? <laughs> No dobra.
Bo takie mówienie, to jest lepsze, to jest gorsze, no to może nie do końca, nie?
A no faktycznie, tu masz rację, tu masz...
Bo bardziej dyskutowanie na temat tego, co ma jedno, co ma drugie urządzenie, w czym jest jedno, w czym jest drugie lepsze, no i wtedy niech każdy tak naprawdę z oglądających sam sobie wyciągnie, co dla kogo jest potrzebne, bo to jest bardziej ważne, co dla kogo, no jeden lubi, wiecie, Mercedesa, drugi Forda i tak naprawdę każdy ma rację.
Jeszcze raz od początku.
Nie, już nie będzie jeszcze raz od początku.
No wiesz,
Albo z mikrofonem dałem ciała, także na pewno wcześniej było tak słabo. Mam nadzieję, że poprawię <laughs> w produkcji.
może gdzieś jakimś programem dało poprawić, żeby to było lepiej.
Ale nie, no w końcu może jakiś mikrofonek kupię.
Żebym wiedział, to bym przywiózł już.
Dobra, dobra.
Następnym razem postaramy się coś wykombinować.
Dobra, dobra. No, a faktycznie porównanie takiego Deje, a właśnie, no i kolejne podziękowania. Tutaj od Tomka mam Deje do sprawdzenia, tak?
Tak.
Nie było chętnych, żeby, znaczy może byli chętni, ale jakoś tak... Ja się nie lubię prosić, a ten mi wcisnął, po prostu przywiózł, wcisnął i wrzucił to Deje.
No. A żeby nie było, nie sprzedaję. Po prostu mam taki, mi się one osobiście podobają, więc po prostu przywiozłem Hubertowi do przetestowania.
Czy może mi się spodoba?
Czy może się spodoba? Znaczy wiecie, to są tak dla mnie to tylko na rynku są dwa falowniki, albo właśnie Deye albo Sofar, które pozwalają podłączyć każdą baterię, bo to jest ważne. Bo możemy sobie kupić wiele, tylko mnie to czasem cały czas dziwi, że ludzie kupują inne różne falowniki, a później się zastanawiają, jak do tego mam podłączyć baterię.
Jaką baterię? I dlaczego tak drogo?
No i też, no, jak tutaj nasz lektor podpowiada, jaką baterię. Lub może być bardzo droga później i się można zdziwić i narzekać na to, że
A no tak, ale te tematy są trudne, ja już ich nie poruszam.
Tak. Tak.
W sumie najlepsze jest, jeżeli uda się w miarę pokazać, tak, że da się z czegoś coś zrobić, a tutaj jest w sumie nowa bateria. Zrobił ktoś taką? Słyszałeś o tym?
Nie.
Żeby ją uruchomił?
No właśnie nie, dlatego powiedziałem, że szapoba dla ciebie, że to się udało zrobić. Ja jestem.
Ale tam ale to od razu wspomnę, jeszcze Dawid i Marek jest.
No. A, no tak. Marek tak, Marek.
Tu tak, podziękowania, tak, oczywiście.
A tak właśnie, dla Marka też gratulacje, bo wiem za co.
No.
To trzeba wspomnieć jak najbardziej.
No, tutaj, że popchnął nasz temat, tak?
Tak.
I faktycznie to też trochę ruszyło. Świeża krew potrzebna.
Bardzo, bardzo.
<laughs> No.
Sami nie jesteśmy w stanie wszystkiego zrobić, więc czasem po prostu trzeba się podzielić czy wspomóc i to wtedy idzie, jak to się mówi, 1 plus 1 wychodzi 4, nie?
<laughs> To cię podsumują. <laughs> Ale to jest racja, ale to jest to.
No, ale to jest tak z ludźmi, to nie jest po prostu 1 plus 1 to jest 3, tylko to się po prostu razy 2 się robi, nie? Ja się w życiu tego nauczyłem nieraz, że tak po prostu jest. Dlatego zawsze trzeba się po prostu z ludźmi dogadywać i dzięki temu można osiągnąć o wiele więcej, nie? Czy nawet tutaj to, że właśnie widzisz, przyjechałem, mamy coś już nowego, czy ja będę miał tak samo, ty już masz i podejrzewam, że jeszcze też.
No jak coś, uderzajcie do Tomka. Do mnie też możecie, ale u mnie odpowiedź tak trochę dłuższa potrafi być. Ale jak coś, to zawsze do Tomka, znajdziecie go też na grupie facebookowej.
No. Tak.
Tutaj <laughs> tak, link w opisie.
Najszybciej. Najszybciej.
No i co? No to zrobię wam taką fajną przebitkę, przelecę jeszcze to po tej baterii takiej jakieś może trochę zbliżeń. Oczywiście to jest na pająku przypięte, tak, żeby nie było paniki, że ta bateria na ziemi, bo to nie jest spięte jeszcze w high voltage, tak. Tutaj jest pełny...
W ogóle nie jest zapięta. No, tylko mamy BMS podpięty.
No ale to w szeregu mamy tam po 20...
48.
Tak, no po 24S chyba spięte, to nie robi krzywdy.
A tak, faktycznie.
Głównych, no...
48 tu jest tylko. No nie, 24, faktycznie. 24, no.
To tak.
No, faktycznie 24.
No, także tutaj nie ma problemu. Główne podłączenie no już w miejscu docelowym pewnie będzie robione. Oczywiście, no i wtedy z zachowaniem wszystkich norm bezpieczeństwa, tak? Jeszcze jedna rzecz, bo tutaj tak się, tutaj, ale to o tym to będzie osobny film na 100%.
O czym?
A tu jeden z producentów, znaczy tak już słyszałem gdzieś wcześniej, ale to jeden z producentów baterii się przyczepił, że ja kiedykolwiek powiedziałem, gdzieś tam wyszło z kontekstu, że powiedziałem, że w sumie baterię można podłączyć bez zabezpieczeń.
No. No. No.
Słuchajcie, jak ktoś zrozumiał w ten sposób jakikolwiek kawałek filmu, tak?
O, nie, nie.
Pokażcie mi, w którym mogłem tak powiedzieć, to od razu prostuję. Nie ma takiej możliwości. Po pierwsze, nie róbcie tego w domu.
Nigdy. Tak jest.
Drugie, nie róbcie tego sami w domu.
A bez BMS-a tym bardziej?
<laughs> Dokładnie.
No to jest...
I musi być zabezpieczone, musi być jakakolwiek logika. Nie, no, powiedzmy tak, niektórzy robią sobie odczyt, tak? Mają podgląd do tego, co się dzieje. Fajnie, jak będą go mieli 24 na dobę i będą siedzieć przed tym monitorkiem i z palcem na rozłączniku, tak?
Tak.
Ale to też jest zły pomysł, oj, znowu będzie. <laughs> To też jest zły pomysł, że obserwować.
Nie, nie, nie.
Musi być coś, co szybko zareaguje na jakąkolwiek zmianę, o może tak. Już nie mówię o awariach, tylko jakąkolwiek zmianę i jakiekolwiek anomalie, tak.
Wyłączy, rozłączy, tak, rozłączy BMS, od razu zmianę napięć, czegokolwiek, wystąpienia nawet tak naprawdę uszkodzenia kabla, zwarcia czy założenia bezpiecznika podstawowego, bo nie rozumiem tego, żeby tego nie robić, bo naprawdę to jest wysokie napięcie i tutaj naprawdę uważajcie, nie? W ogóle bym dodał, że w ogóle bo ja do takich rzeczy bez rękawiczek takich specjalnych to nie podchodzę, nie?
Dokładnie.
No.
Czy lektora poprosimy? Lektorze, czy możesz podać? Ja tutaj pokażę takie.
No.
Chociaż do tej baterii też się mogą nie nadać. Ten worek, ten biały worek.
Worek, no. I tak bym proponował naprawdę to
Czekaj, te się mogą... Takie coś. Takie coś.
tak.
Nawet takie, no jest.
Pokaż ci jak one wyglądają. Może takich niższych to... A, no, tutaj masz... A, masz gumowe. Takie. No, faktycznie. No.
No to te są delikatne, wiesz, do tych.
No faktycznie ten, ale no, może...
Ale to łatwiej ze śrubkami tam zrobić.
Tak, faktycznie, one fajne są tym.
Tak.
No ale prawda jest naprawdę, uważajcie, bo można sobie, nawet ja przypadkowo przyznam się, montowałem instalację i ściągnąłem na chwilę rękawiczkę i panele były przysłonięte, ale podłączone. Był jeden dotknął mnie tutaj, drugi tutaj i już mnie 300 V pokichało i wtedy wiem, że naprawdę, a ściągnąłem na chwilę, cały czas robię.
Smyrnęło.
No, no nie było tam, bo wszystko było przysłonięte, ale się nauczyłem, że naprawdę rękawiczki, wiecie co, nawet można głupio nieraz gdzieś dotknąć. Jak nie masz, to jak dotkniesz już po prostu, no, może się zrobić nieciekawie, więc naprawdę polecam rękawiczki, to podstawa, nie, żeby to robić. Ja wiem, że jest niewygodnie, niektórzy powiedzą, Boże, bo do śrubek nie można czegoś, ale bezpieczeństwo przede wszystkim, pamiętajcie, nie? Jakby nie było.
Dokładnie, dokładnie. Także pamiętać o bezpieczeństwie i tak, bez elektroniki nie podpinać. Nie macie umiejętności, nie podpinać.
Tym bardziej nie podpinajcie.
Nie macie <laughs> papierów <laughs> na pracę, nie robić.
No, to się
Ale jak nie macie umiejętności, nadal tego nie róbcie.
najbardziej chodzi...
Lepiej się doszkolić albo zawołać kogoś, kto ma pojęcie, co robi ewentualnie. A jak nie, to do sklepu najlepiej i kupić sobie to, co w sklepie jest dostępne, co producenci tam oferują jakieś, bo to może być dla Was w sumie łatwiejsze, droższe, a łatwiejsze.
No wiecie co, czasem po prostu można... Tak, więcej krzywdy można sobie zrobić. Tak, znaczy więcej można sobie krzywdy narobić przez to, jak się źle podchodzi, a tym bardziej do takich baterii, nie?
<laughs> Dobra, słuchajcie, kończymy.
Tak, bo już późno, bo na imprezę trzeba jechać.
Na koniec, no właśnie, na koniec jeszcze tutaj zrobię Wam taką przebitkę z tej baterii, jak mniej więcej układ wygląda. Ona jest rzucona na podłogę, słuchajcie, na OSB. Na OSB!
No właśnie. Przebicia nie ma.
<laughs> No.
Wkrętów żadnych nie było. Sprawdziliśmy.
Dielektryczne OSB.
<laughs> Tak.
Nie.
No i co?
I niepalne.
No zobaczycie, jak będziecie zainteresowani czymś więcej. No to co tam, te łapki? No już, a tam łapki.
A.
Piszcie w komentarzach, co chcecie, co wam się nie podoba. Oczywiście mam nadzieję, że się podoba wszystko. Wiem, że za mało pokazujemy.
Brak czasu.
Będzie dozowane, będzie dozowane. Jak na razie,
Wszystko pamiętasz.
no mamy to.
Zrobisz to, jak było, wiesz, Made in Mexico.
Brudna podłoga, tak? Nagrywa się jakby co.
No.
<laughs>
Strasznie, Hubercie, mamy brzydką pogodę.
Sterownik, styczniki. Tu wszystko mamy. Opakowanie ze styczników w tym miejscu. I tak wygląda cała bateria 180S. To jest EV6, jak dobrze pamiętam, tak? EV6. 192S też się da.
I Ioniq.
EV6. Czy Ioniq? A, to jest Ioniq.
Ioniq, bo, a tak, bo EV6 nie było tak.
A, to jest Ioniq. No to widzisz, to koryguj, koryguj.
To jest Ioniq. Żeby ktoś się nie czepiał, żeby tak naprawdę to jest, wiecie, to jest Ioniq piątka, ta słabsza wersja. I to jest 7, znaczy nie słabsza, bo 58 była najsłabsza, a to jest 73 kWh.
No dobra, ale jest. Reszta gratów jest tutaj z tej baterii.
Tutaj możesz tylko dodać, że tylko brakuje tak naprawdę dwóch ogniw, nie? Tam jak widzicie jest taka dziurka i to jest właśnie to widać, że to jest dwóch ogniw brakuje i wtedy będzie 77 w oryginale, tak jak miał.
Jak w EV6.
Taki EV6, bo to jest to samo, EV6 przez jeden koncert.
No dokładnie. Zresztą <laughs> dokładnie. A tu jeszcze, no to już tak na koniec, w tym takim <laughs> znaczy najlepsze, a taki końcowy
Najlepsze. Wisienka na torcie.
gadżet.
O, widzicie? Da się?
No, pro godziny jeszcze zero, ale...
Ale.
<laughs>
Tak.
Mam nadzieję, że i wy nie możecie się doczekać już na targi Enex w Kielcach. Strefa youtubera już niedługo was tam wszystkich powita. Zapraszam serdecznie, a kto zaprasza i co się będzie działo, to w tym materiale. Zapraszam!
Bądźmy razem 7-8 luty.
300 wystawców w 7 halach.
Bądź z nami w strefie youtubera. Razem możemy więcej.
Zapraszam na ciekawe rozmowy w strefie youtubera.
Zapraszam fanów elektromobilności, spotkajmy się na Enexie.
Michał zapraszał fanów elektromobilności. Chętnie zajmę się jego baterią. Opowiem Wam, jak skomunikować się z takimi bateriami.
Już nie mogę się doczekać spotkania z Wami. O magazynach mogę rozmawiać bez przerwy.
Będziemy oczywiście mówić o magazynowaniu energii, bo to przyszłość.
Domy sterowane przez telefon? Nic prostszego. Porozmawiamy, jak te wszystkie zabawki OZE połączyć w jedną logiczną całość.
A więc 7-8 luty 2024. Musisz tam być. Zapraszamy. Strefa youtubera.